Jeśli trenujesz 3 dni w tygodniu, śmiało możesz trenować 3 razy FBW, możesz też trenować FBW push-pull. Nie widzę też przeszkód, żebyś trenował FBW upper-lower, ale na pewno nie powinieneś trenować 3-dniowym splitem albo 3-dniowym push-pull legs. Dlaczego? Już tłumaczę. W przypadku 3 dni FBW trenujemy każdą partię 3 razy w tygodniu. Świetna opcja dla początkujących. W przypadku FBW Push-Pull każda partia wychodzi nam dwa razy w tygodniu. To dalej wystarczająca, genialna ilość, a przy tym nie mamy treningu całego ciała aż trzy razy w tygodniu, więc jeżeli ktoś nie lubi FBW, to będzie dla niego fajny kompromis. Jeżeli chodzi o FBW Upper Lower, to każdą partię trenujemy również dwa razy w tygodniu. Do tego mamy osobny leg day, więc może to być fajna opcja dla osób, które chcą się skupić na dole ciała. Natomiast jeżeli pójdziemy w stronę splita, na przykład klata triceps, plecy biceps, nogi barki, no to każdą partię trenujemy tylko raz w tygodniu. I żeby znowu dać nam bodziec do wzrostu hipertroficznego i siłowego, czekamy cały tydzień, a częstotliwość jest ważna. I to samo tyczy się push-pull legs. Push-pull legs to fajny system, jeżeli połączymy go na przykład z upper lower w pięciodniowym planie treningowym, ale w przypadku 3 dni każdą partię będziemy trenować tylko raz w tygodniu i zostaje nam wtedy tylko smutek. Oczywiście pamiętajcie, że rama planu treningowego, czyli to, czy to jest FBW, push-pull, upper lower, to tylko pewnego rodzaju koncepcja i nie determinuje jeszcze tego, czy plan jest dobry, czy nie, bo ważne jest to, co znajduje się w środku planu treningowego, czyli czy plan jest oparty o zasady programowania treningowego.